Siemaneczko, z tej strony Karmelwaty, witam was w odcinku z RAGE:MP. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Sorki, że takie zaczęcie, że było widać przez chwilę pulpit, lecz muszę coś pokombinować z tym, jak ogarnąć five M w taki sposób, aby em, to wszystko działało, em, działało tak, że mm, nie muszę właśnie mm, włączać nagrywania przez pulpit i dopiero wchodzić do gry, tylko mogę po prostu kliknąć przycisk na klawiaturze i w tym momencie po prostu już e, gra mi się załaduje. E, niestety to tak aktualnie nie działa, nie wiem, O B S ma jakieś problemy z przechwytywaniem właśnie e, RAGE:MP, więc muszę e, to sobie ogarnąć. Ja mam strasznie głośno grę, więc ja ją sobie pozwolę przyciszyć. Um, wy pewnie nie słyszycie gry, bo, um, bo jest mały problem z dźwiękiem, ale słyszycie muzyczkę, powinna wam starczyć, mi się wydaje. E, w ten sposób, bo ja nie lubię muzyki. Dobra, grafika, tutaj trzeba tylko ustawić o, w ten sposób. E, możecie mieć teraz przez chwilę czarny ekran. Ja po prostu robiłem ostatnio em, restart sobie komputera od nowa, mm, przez co właśnie mogło się tak stać, że e, nie widać przez to gry. Z twojego konta została dwukrotna kwota, tam było chyba sto coś, dobra, nieważne. Mm. Mamy dwadzieścia jeden tysięcy na koncie. Mm. I nieodebranego es em es-a. Nie no, tak na serio to e, trzeba wyciągnąć blistę, zobaczyć, co się na serwerku zmieniło, bo długo mnie tu już nie było. Mm. Tak troszkę się zrymowało, no ale oznacza to, że jest to prawa. Oj, głośno, głośno jest strasznie. Jest tak głośno gra, że ja pozwolę ją chyba sobie wyciszyć, bo nie da się po prostu grać. O, w następnym odcinku normalnie już będzie wszystko z dźwiękiem, so muszę to wszystko sobie ogarnąć. Mm. Dobra, mm, ale tak, yy, sprawdźmy w ogóle es em es-a, bo mam jakiegoś es em es-a na telefonie. Sprawdzenia wiadomości mamy, a jakie masz? O, nie pamiętam, co to była za rozmowa, ale chyba chodziło o jakieś auto. Yy. Aha, to było chyba bodajże o Intruderze, tak? Tak, to było o Intruderze, którego w końcu nie kupiłem, bardzo dobrze go nie kupiłem, bo on jest tyle nie wart. E, polecimy sobie teraz zobaczyć, e, co mamy u Cygana, jak to wygląda, co tam można aktualnie zakupić, em, w kwocie tej, e, co mam na koncie, plus blista do tego. E, a jeśli nie, no to mm, pojedziemy sobie na giełdę. Ale zobaczmy w ogóle też, jakie będzie, e, jakie jest zadanie dzienne. Za chwilę to sobie sprawdzimy. Widać, że jest blista w tej samej cenie.
Vigero by było ciekawym pojazdem, ale on już długo jest tutaj. W sumie to się nic nie zmieniło tutaj. Można jeszcze zobaczyć, jak to wygląda na giełdzie. Ale zobaczmy, jakie jest zadanie w ogóle dzienne dzisiaj. Może będzie coś ciekawego, co będę mógł pokazać wam na odcinku. Um, aha, to muszę zrobić trzy i pół tysiąca. A to będzie problem, żeby to na odcinku pokazać. Więc tym się dzisiaj nie zajmiemy. Zajmiemy się dzisiaj sprowadzaniem pojazdów oraz wydaje mi się, że wykorzystamy moje karty. Stuningujemy lekko sobie blistę. Ale to muszę to sprawdzić, jakie właśnie jeszcze jest auto na giełdzie, więc najpierw pojedziemy sobie właśnie na giełdę. Zobaczyć, jaki pojazd jest dostępny właśnie w cenie dwadzieścia jeden tysięcy plus tablista. A jak widzicie, przekroczyłem już ogólnie prędkość tyle razy, że dostałem kolejne punkty karne i w tym momencie już mogą zabrać mi prawo jazdy przy kontroli. Mam nadzieję, że nikt z L S P D tego odcinka nie ogląda, bo jednak bym nie chciał mieć zabranego prawa jazdy na serwerku. <laughs> Nie wiem nawet, jak to działa, jeżeli mi zabiorą, czy będę musiał je zdać, czy może jednak będę, po prostu to jest kara czasowa. Nie wiem, w jaki sposób to działa. Ale jeszcze jedna rzecz, pojedziemy sobie tutaj, bo tam można dojechać też na giełdę. Ale ja chciałem sprawdzić sobie, jakie są auta wysokie. No i nie ma nic ciekawego totalnie. Jest ten Rancher, który w ogóle cztery jeden diesel jest droższy niż cztery osiem benzyna. Ciekawe. No spoczko. Są holowniki. W ogóle jak te holowniki działają, to pewnie można swoje auto odholować, czy coś w tym stylu. Czy to jest jakaś praca? Sprawdźmy holowniki. Zobaczmy. Praca dorywcza. jedenasty poziom postaci. O, no to w następnym odcinku właśnie zajmiemy się tą pracą. Pracą holowników. Nie wiem, czy ona jest dość opłacalna, czy też nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w następnym odcinku. Sprawdzimy sobie tą pracę. Jeżeli chcecie, żebym sprawdził tą pracę, no to napiszcie mi to w komentarzu, albo po prostu zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Oczywiście, jeżeli wam się film spodoba, to też możecie zostawić łapkę w górę, nie tylko jeżeli byście chcieli zobaczyć holowniki. Dobra. Kurczę, nagle usłyszałem dźwięki gry, a cały czas ich nie słyszałem. Ciekawe, że się włączyły pomimo tego, że wyłączyłem je. Salon Łodzie. O właśnie, to jest aktualizacja, za chwilę sobie ją sprawdzimy. Ale jeszcze chciałem na tą giełdę pojechać zobaczyć. Właśnie dobrze jechałem, a zawróciłem i źle zrobiłem, bo miałem tamtędy jechać, tak jak jechałem wcześniej.
O kurcze, o kurcze, Jezus. Ta blista to kontroli nad nią nie mam. W ogóle światła sobie zapalmy. A światło się nie tu zapalało, tylko w taki sposób po prostu H się klikało. Em, dobra. E, w następnym filmiku postaram się dla was już znaleźć jakieś nowe autko, w sensie, które będziemy się zajmować. E, no i, e, właśnie w następnym odcinku zobaczycie te holowniki oraz, e, tuning, e, mojego nowego auta. Się dowiecie, jakie to auto będzie. Postaram się, e, znaleźć coś fajnego, e, co będzie warte pokazania na odcinku. Możliwe, że się już blisty pozbędę i że tej blisty już nie będę miał, ale to wszystko się okaże w następnym odcinku. Jeżeli tak się stanie, no to wszystko będziecie, e, mieli w następnym odcinku właśnie. Jeśli nie, to pokażę po prostu wam kolejną pracę, no i tak to będzie wyglądało. Blista za trzynaście tysięcy, o Jezus, o Jezus. Źle to wygląda, ale Stallion trzy dziewięć, mm, no fajny. Czekajcie, co tu jeszcze mamy? Voltika za czterdzieści pięć tysięcy, fajnie. Intruderek cztery trzy. Helion, Helion fajnie wygląda ten Jeep. Okej. Okay. To jeszcze tu troszkę ten. Opony wyczynowe Drift dwa. O kurka. Ciekawie, ciekawie. Mhm. Ale tak nie widzę, żeby dużo się zmieniło ogólnie. Może są tro-, troszkę nowe auta na giełdzie. A co my tu mamy? Tulip cztery jeden. Bo przepraszam bardzo za powiadomienie na telefonie, zapomniałem wyciszyć. Ale nad tym tulipem to bym się zastanowił, no. To z-, ja po odcinku sobie ogarnę tego tulipa. Może właśnie, e, jego sobie zakupię. I w następnym odcinku wam go wtedy pokażę. Ale to jeszcze muszę wszystko sobie, e, obczaić, jak to wygląda. Dobra. E, pojedźmy sobie w tym momencie na pracę, mm, nie na pracę, tylko właśnie, no na pracę, tak. Na sprowadzanie pojazdów. Sprowadzimy sobie pojazd. E, powiem wam, e, jak wygląda to, e, z tym, kiedy nagrywam odcinki, bo może nie zauważyliście tej zmiany, ale to za chwilę wam też powiem. E, muszę sobie zaznaczyć, bo tak z głowy to nie pamiętam. W ten sposób, ok, tutaj to mamy. Em, ogólnie mm, też, też w ogóle nagram wam troszkę o Face. Witam was już po cięciu. E, mały był problem taki, że, e, wywaliło mi O B S-a, nie wiem czemu tak się stało.
Um, możliwe, że to chodzi znów o N W K, który ostatnio e, dość szwankował na moim odcinku. A na tym odcinku może jest podobnie, nie mam pojęcia, czy właśnie tak to jest, czy nie. Przepraszam was za to, no ale e, niestety nie byłem tego w stanie jakoś ogarnąć. E, jeżeli macie jakiś pomysł, jak to naprawić, to napiszcie mi w komentarzu. E, ale wracając do tematu odcinka i tego, co miałem powiedzieć e, wcześniej, ale przez to, że O B S-a mi skraszowało, muszę teraz to powtórzyć. E, właśnie chodzi o e, częstotliwość nagrywania moich odcinków, że odcinki pojawiały się, e, pojawiały się w... Właśnie pojawiały się w... Czekajcie, jeszcze raz to powiem, że pojawiały się właśnie w poniedziałek e, i, i piątek. Tak miały się pojawiać, a pojawiały się we wtorek i czwartek. E, I chciałbym powiedzieć, dlaczego tak zrobiłem. Ponieważ jest to dla mnie dużo wygodniejsze, a mam nadzieję, że wam to też się spodoba, bo macie tak na umilenie tygodnia na początku, jeżeli będzie już rok szkolny na przykład, będziecie mieli na e, umilenie tygodnia na początek, bo poniedziałek wiadomo, nikomu się nie chce wstawać do pracy, do e, szkoły i tak dalej. E, no i na taki dobry początek tygodnia możecie sobie obejrzeć mój odcinek. E, a na koniec tygodnia, jak już e, wszystko będzie e, wiadome i po prostu tam wszystko sobie pozaliczacie na sprawdziany, jakie sprawdziany i tak dalej w szkole, będziecie mogli właśnie sobie obejrzeć znów mój odcinek. Więc wygląda to w ten sposób właśnie, że ta częstotliwość będzie dość taka, że nie będziecie zwracać na to uwagi, że przez tam parę dni nie mam moich odcinków. A dla mnie jest to na plus, bo będę mógł nagrywać podczas roku szkolnego dość sporo tych odcinków, no bo będą to dwa tygodniowo, czyli dość sporo wyjdzie w skali roku. A po prostu nie będę miał wtedy takiego narzutu, że o kurde, bo ja muszę dzisiaj nagrać odcinek. Mam na to parę dni i będę mógł z tym zdążyć. Więc bardzo fajnie. No i mam nadzieję, że wam to się spodoba, ale ja już bym ten odcinek teraz skończył. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i że zaakceptujecie to, że odcinki będą pojawiać się w poniedziałki i piątki. Możecie się wypowiedzieć, jak to z waszego punktu widzenia wygląda i czy dla was jest to korzystne. Do następnego odcinka, w którym, jak już mówiłem, pokażę wam holowniki, może nowe auto właśnie. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania tego filmu. I pamiętajcie o opisie, bo są tam bardzo fajne treści, takie jak właśnie na przykład mój Discord. Dobra, do następnego, siemanko i cześć.